A teraz już co robię dogrywkę.
Nagrywka?
Dobra. I trawa zatrzymała filmik, więc to będzie może podzielone na dwie części.
Ej, fajnie, siema.
Siema, on się drugi raz pojawi w filmiku.
Znaczy ty tak samo. Co ty robisz? Do swojego rowera! Nie do mojego, kurde, już kolejny raz.
Czekajcie, to jestem ja.
Wygodny software. Ach, co?
Dobra, nagrywa się, bo nie wiem.
No, co się ciekawi, po co ja tak weszłem? O. Stawiasz rower? Po co tak?
Albo czekaj, mam pomysł.
Jezu,
O ja pier...
chłop nienormalny. O! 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 Wreszcie się udało.
Tomek, dasz jakiś patyk?
Nie mam patyka. Makaroni, makaroni, pięć, pięć,
Oglądajcie sobie niebo, a ja coś wybiorę. Może ten?
makaroni,
Dobra, niech będzie.
weź makaroni. Poszło. O kurde! Ej, serio?
Czekaj, nie mogę.
Dobra,
Czekajcie.
Ej, nie bierz tego, to się przyda! Ja. Weź to tam.
Dobra.
To się przyda.